Wszystko.
<laughs>
Odpowiedź brzmi wszystko.
Ło! Ty, ja się wywigluję! Ja się wywigluję! <laughs> Dead by Daylight o 3.00 w nocy. Czy muszę dodawać coś jeszcze? Cześć wszystkim, z tej strony r4ven i witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku postanowiłem zagrać sobie w Dead by Daylight o godzinie 3.00 w nocy. Skończyło się to naprawdę porąbaną akcją razem z Xenem i z Damixem. Było tak cholernie dziwnie, już nie myślałem trzeźwo, ale grałem dalej. Generalnie wyszło interesująco. Myślę, że ten odcinek wam się spodoba. Ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania.
O!
Medyczna, o shit.
Wiesz co? To jest zajebista mapa.
O, cześć.
To jest
O,
O, mamy gena.
zajebista mapa. Wiesz?
ściana, hej.
<laughs> Ściana, okej.
O shit.
Bo tu tego nie ma.
O kurde.
A idzie do nas. A!
O
Uciekaj!
Dobra, się
Znowu widmo!
No żeż ile tych widm?
A! No nie kolejny! Zostaw mnie!
Ramen!
Ty patafianie jeden, ty!
Co ty robisz?
Się nawzajem gonicie.
On się ze mną goni.
My się w berka bawimy. He.
Makarena.
Respekt? Nope. Nie respektuję, patrz! O kurde.
O kurwa. <laughs>
O cholera!
I on ma ten addon, że widzi te aury, ty kurde, jak jest niewidzialny.
To kiedy robisz skill checki i cię kuźwa wszystko zaczyna swędzić.
O nie!
Od nogi to kuźwa głowy.
<laughs> Tak!
Ale że za mną? Paleta!
5, 4, 3, 2, 1,5, 1 1/4, 0.
I pół. Czemu nie Damian?
Damian, nie blokuj! Nie blokuj!
1.
<laughs>
<laughs>
Ty chamie!
Damian, dobrze. Znaczy nie.
O nie.
Co wy robicie? Czemu obaj leżycie? Co jest z wami nie tak? Wszystko.
<laughs>
Ło!
Odpowiedź brzmi wszystko.
Ty, ja się wywigluję! Ja się wywigluję! <laughs> Kocham!
<laughs> O cześć, co ty tu robisz?
O, cześć.
<laughs>
Wiesz, no sam nie wiem. Nie?
Dawaj, dawaj, dawaj! Uuu!
Ha, bitch! No dobra, ej, to jest porąbane. Ja jestem jakimś porąbany, niewyspany, naćpany, ale coś jest nie tak.
Oj, toj.
Nie widzisz mnie.
To jest zajebista odpowiedź.
Widzisz mnie?
Nie widzi mnie. Nie, nie, nie. To jest przecież, to nie jest brek, on mnie nie widzi.
Maciek, czy ty to przebiegałeś?
Ja nie biegam, ja chodzę. Ja mam sprinto bursto.
A nie.
Chodź tu!
A nie, to kto inny.
O kurde, widmo!
Aha, ona tu biegła, a wy tutaj biegniecie.
No cześć!
Się boję.
O, tu jesteście, dzień dobry.
Przyjąłem hita za nią. Oh shit, on tu biegnie. No suń tu biegnie! No co ty robisz?
Gdzie wy?
Wiadro! Tak.
O kurde, Mati. Mati.
Daleko.
O nie!
No kurde.
No nie, spadłem jeszcze. No jak ty to zrobiłeś?
Jak ty to zrobiłeś, kierowniku?
Jak do tego doszło, nie wiem.
Dobra, ja tu se powiszę jako pierwszy. Wiesz co, ja zniszczyłem ten hak.
Nie!
Ej, komasz to? Zniszczyłem ten hak. A hop idealnie przyszedł, kiedy się zregenerował.
Nie!
Biegnę po ciebie.
Ale wolę skończyć to zadanie w końcu.
Czemu tylko wy giniecie?
Xeno, dawaj, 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 dawaj. Ja mam sprinta, to spierdziela.
Ale on kampi.
A! Nie tuneluj!
Jak do tego doszło, nie wiem.
Nie tuneluj!
On cię tuneluje. Idź umrzyć.
Tunkuje. Tur, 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 tur,
Nie
Nie!
tur, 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 tur.
tuneluj!
Ramen! Czemu w szafce się schowałeś?
O nie, jestem za daleko.
Dlaczego mnie tunelujesz? Nie. Wywalaj.
O cholera! Jak ty żyjesz jeszcze?
Siema.
On teraz ja nie żyję!
Okej.
Ja cię przyszłem ratować, a ciebie nie ma na nim, no.
No a gdzie miałem być? Przepraszam bardzo.
<laughs> No na nim, no. <laughs> Siedzieć miałeś na nim.
No nie zdążyłbym.
Idziemy.
Panowie, bo on mnie podnosi! Szybko! No co ty robisz?
Buongiorno. No.
Dobrze!
To jest takie dobre! Ale on mnie nienawidzi teraz. On mnie nie cierpi.
<laughs>
On mnie chce rozerwać na strzępy. Co ty gadasz?
Wątpię. Siema!
Rii! No what? O cholera jasna, co ty tu robisz z nim? Nie!
O nie, jestem za...
<laughs> Nie, nie gadaj.
Nie widziałeś mnie. Nie widziałeś mnie.
Jeszcze.
Nie widziałeś mnie.
Ej!
Nie widziałeś mnie, tu kurwa, nie widziałeś mnie.
Ej, wywaliło... Ej, halo! Ej, nie ratujcie mnie, wywaliło mi ekran!
O shit.
Pomocy! To zaraz rzucę wam apteczkę fioletową zużytą.
Ej, ale ciebie się w ogóle nie da leczyć.
No coś mi się stało z ekranem, nie mogę nic zrobić.
Czemu ja wszedłem do szafki?
O kuźwa! <laughs> Kseno?
Xeno, powiedz, że masz DS-a i że go nie trafisz na ślepo. Kurde, nie trafił.
O, jednak może trafił.
Łotra?
Ale czemu nie mogę zniszczyć tamtego haka? O, w końcu geny jakieś.
Twój stary jeździ Matizem.
Ja zrobiłem. <laughs> I to od zera.
Ratatoj!
Ta. Nie, no co ty robisz? Umieram, tunelarz, albo nie. Arrrr.
Nie, nie podniesiesz mnie! <laughs> Ty, do chuju! Dopiero zauważył, że tam jest hak.
Ale to jest zepsuty, to tutaj nic nie zrobi.
<laughs> O, a, no tak, dobra. Ej, wygluję się! Wygluję się!
Dasz radę, bo budowniczy zawsze da radę.
Nara!
Pomocy, bo ja nie mam nic. A ja jestem ranny.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
Ej, chodź tu, wylecz mnie. O nie, czy ty kogoś tu sprowadziłeś?
A!
Nie, tam ktoś inny prawie sprowadził.
Dobra, mam to.
O cholera jasna. Pog, ale on kampi.
Me! I am under the water!
Nie, za mną jest!
Mate! Po co ja tam zbiegałem?
Mati,
A
Nie ma
ty debilu.
już wiem po co!
Miej DS-a, proszę.
Mateuszu.
Możecie?
Matiego podnosi, a Mati co? A Mati gówno. Mati ginie. Help me!
Au, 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 au.
I'm under the water!
Where are you? Chodź tu!
Help me!
Szybko!
Ale body block!
I am
<laughs>
<laughs> Trzy, trzy.
GG, GG, panowie.
Dobra.